Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście 3% lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od 2004 roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum 3% lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu 3% lepszy. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo wartościowy z perspektywy rozwoju i uczenia się nowych rzeczy, więc zdecydowanie warto posłuchać. Jak na pewno wiesz, proces nauki, a przede wszystkim proces zapamiętywania nowych rzeczy jest mocno wspomagany przez tworzenie notatek. I dużo tutaj zależy od rodzaju tych notatek. Im bardziej się do nich przyłożymy, tym wiadomo, że są bardziej skuteczne. Najskuteczniejsze są mapy myśli, bo są skojarzeniowe, są tworzone w sposób skojarzeniowy. Mamy na Złotych Myślach trochę książek o tym, jak na przykład mapologia czy mapowanie celów, więc jak chcesz poszerzyć ten temat, to zapraszam. Natomiast problem z mapami myśli zawsze jest taki, że często albo nam się wydaje, albo faktycznie nie mamy czasu na to, żeby je sporządzać. Jak nie mamy czasu, to robimy taką notatkę po łebkach albo wcale i wiadomo, że ona wtedy nie ma takiej mocy, jakby była poprawnie zrobiona. A gdy nie ma notatki wcale, a pamięć ludzka jest ulotna, no to za chwilę się okaże, że to, co studiowaliśmy, to, czego chcieliśmy się nauczyć, w ogóle znika i nie mamy z tego żadnego pożytku. Dlatego też powstała koncepcja takiego cyfrowego mózgu, który miałby być rozszerzeniem prawdziwego. Może pamiętasz, że jeżeli jesteś słuchaczem długoterminowym i słuchałeś czy słuchałaś poprzednich odcinków, to kiedyś mówiłem o tym, że dla mnie taki system notatek musi być online, żebym go miał zawsze przy sobie, niezależnie od tego, gdzie jestem. I wtedy też polecałem narzędzie Evernote. To jest taka aplikacja, która właśnie pozwala na to, żeby mieć ją na telefonie, na komputerze, chyba też w wersji web, tak, jest też w przeglądarce, no wszędzie. I Evernote jakby podtrzymuje to, że to jest dobre narzędzie, ale ma jedną zasadniczą wadę. Opiera się na koncepcji notesów, takich standardowych notesów i notatek w tych notesach. I można tam podpinać różnego rodzaju obrazki i tak dalej, ale przede wszystkim nie ma połączeń między tymi notatkami. Czyli jest to notes, kartki w nim, ale nie możesz kliknąć w kartkę, żeby się przenieść do innej kartki. Nie ma tych połączeń, więc brakuje czegoś niezwykle istotnego, jeśli chodzi o mózg, bo mózg właśnie bazuje na tej koncepcji skojarzeń i połączeń różnego rodzaju idei.
Jeśli na przykład zapamiętujesz słówko w obcym języku, to nie zapamiętujesz przecież ciągu liter i nie kojarzysz ich z innym ciągiem liter po polsku, tylko no tak jakby automatycznie budujesz w głowie jakiś obraz kota, psa, konia, biegania, krzyczenia, no czegokolwiek, co chcesz zapamiętać. I jeśli dodatkowo robisz to świadomie, no to mocno zwiększasz swoją skuteczność nauki, czyli musi być jakieś skojarzenie. I tak jak mówię, jeżeli temat samego budowania tych map myśli i tego rodzaju skojarzeń chciałbyś poszerzyć, to w Złotych Myślach mamy książki, kursy na ten temat. Tutaj nie schodźmy z tematu, bo chcę się skupić na czymś innym. Chodzi mi o to, że tworzenie notatek w oderwaniu od innych notatek jest nieefektywne, bo tracimy właśnie tę niezwykle cenną informację o kontekście. Czyli jak potem przeglądamy nasze notatki, żeby odświeżyć wiedzę, to możemy skorzystać też z innych notatek w jakiś sposób powiązanych z bieżąco przeglądaną. Czyli wracając do przykładu słówek. Jeżeli zapisujemy sobie na przykład odmianę czasownika w jakimś czasie, to obok możemy mieć też notatkę odnośnie gramatyki, jak w ogóle tworzy się ten czas, jak się go używa, w jakich kontekstach i tak dalej. A jeszcze obok może być przykładowe nagranie, jak native speaker wymawia to słowo, albo jakieś wideo z YouTube'a tłumaczące to zagadnienie gramatyczne. Czyli mamy słowo, ale je tak jakby obudowujemy kontekstem troszeczkę innym, ale takim, który może nam pomagać zapamiętać właśnie to słowo albo tą odmianę. Że jest to nie jest tylko jednym suchym słówkiem, ale możemy się wspomagać różnymi materiałami dodatkowymi. Chodzi mi o to, że to od razu widać, bo te notatki są ze sobą powiązane. My nie musimy teraz szukać, żeby mi się skojarzyło, że to może zobaczę, jak ten czas się tworzy. Nie, żebym widział to od razu, że mogę sobie tu na przykład kliknąć i przejdę do tego, w jaki sposób tworzymy ten czas. I co ważne, to my tworzymy te powiązania, dodając coraz więcej notatek. Więc sama koncepcja takiego cyfrowego mózgu polega na tym, że my sobie ten mózg sami tworzymy. Nie dostajemy go od kogoś, tylko dodajemy coraz więcej notatek, ale razem z tymi połączeniami mamy w tym jakiś pomysł, więc dla nas ma to sens. I w ten sposób właśnie rozbudowujemy nasz cyfrowy mózg. I konkretnie tego brakowało mi w Evernote, który nie ma tych możliwości łączenia notatek. Znaczy być może jakieś ma, ale nie jest to jego łatwą cechą. Nie badałem go od tej strony. Nie jest jakby skonstruowany w tym sensie. I zacząłem szukać jakiegoś nowszego rozwiązania, bo Evernote ze mną był, nie wiem, no mnóstwo lat, od kiedy tam ta aplikacja powstała. Nawet nie pamiętam kiedy, ale naprawdę długi czas. Więc stwierdziłem, że może jest coś nowego na rynku, co będzie bardziej pomocne. Więc zacząłem szukać i efektem tych poszukiwań jest oprogramowanie, które się nazywa Obsidian.
To jest taka aplikacja właśnie do tworzenia notatek i połączeń pomiędzy nimi. Coś na zasadzie linków, tak jak linki w internecie. Bardzo prosto się to wszystko robi, a efekty są naprawdę niesamowite i dużo łatwiej się potem korzysta z takich notatek niż takich pojedynczych kartek. I jest kilka cech Evernote'a, które chciałem tutaj wymienić, bo dlaczego powodują, że warto się tym tematem zainteresować. Jest przede wszystkim darmowy, do celów prywatnych. Tak? Płaci się za to oprogramowanie tylko wtedy, gdy wykorzystuje się go do generowania przychodów w firmie. Tak jest to określone w licencji, więc do wszelkiego rodzaju celów prywatnych jak najbardziej można z czystym sumieniem korzystać. Jest nieograniczony. Można dowolną ilość notatek. Ja na przykład zaimportowałem wszystkie notatki z Evernote'a i na Obsidianie nie zrobiło to żadnego wrażenia, a tych notatek tam kilka tysięcy było. Więc można mieć wiele notatek, można mieć wiele poziomów katalogów, tagów, linków, wszystkie takie jakby nowoczesne możliwości kategoryzowania notatek w Obsidianie istnieją. Ma bardzo wiele modułów rozszerzających jego funkcjonalność. Jest grono programistów, którzy też jakby zachwycili się jego możliwościami i tworzą różne moduły, które dodają dodatkową funkcjonalność typu kalendarz, typu jakieś wpisywanie dziennych przemyśleń itd., itd. Dużo jest takich skórek do zmieniania wyglądu, do rozszerzania różnego rodzaju funkcjonalności, także tego naprawdę sporo. Ważna cecha jest też taka, że jest odporny na zamknięcie technologii, bo to nie jest jakaś wewnętrznie, nie są te notatki przechowywane w taki sposób, że nie da się ich wydobyć. Wprost przeciwnie, są to zwykłe pliki tekstowe po prostu w katalogach i jest stosowany taki język markup language, który jest od wielu lat też obecny w internecie, więc tutaj wszystkie te technologie są otwarte. Dzięki temu jest łatwy import i eksport tych notatek. No właśnie tak jak mówiłem, że importowałem notatki z Evernote'a, to musiałem znaleźć oprogramowanie, które mi te notatki z Evernote'a wyciągnęło, przetworzyło i wrzuciło do Obsidiana. Gdyby nie było takiego oprogramowania, gdyby nikt go nie napisał, no to trochę by było ciężko, żeby z Evernote'a, bo Evernote eksportuje notatki, ale w jakimś takim swoim wewnętrznym formacie, żeby zaimportować z powrotem do Evernote'a. I to jest niebezpieczeństwo, gdyby Evernote nagle zniknął albo wprowadziliby gigantyczne opłaty i nie byłoby możliwości odejścia jakby z tej technologii, no to nie byłoby ciekawie. A tutaj nie ma tego niebezpieczeństwa, bo jest to otwarty system. Jest wizualizacja notatek, to mi się też bardzo podoba, że taka jest mapa połączeń, która wygląda jak mózg. Im więcej się zrobi tych połączeń, to widać wokół jakiego tematu te notatki się gromadzą, widać, czym się interesujemy, to jest bardzo fajne. Jest dobra wyszukiwarka, moim zdaniem jest lepsza niż w Evernote, łatwiej znaleźć notatki, które sobie wrzucimy.
No i jest dostępny na wiele platform, na Maca, na Windowsa, na Linuxa, na iPhone'a, na Androida, więc właściwie no, gdzie nie potrzebujesz, to myślę, że da się z niego korzystać. Minusami jest to, że jest trochę ciężki do nauczenia się na początek. Tak, no trzeba trochę, myślę, poświęcić czasu, żeby się z tym zaznajomić. Trzeba też samemu sobie zapewnić synchronizację, ale to po prostu pliki, więc jak jest jakaś chmura, którą masz na komputerze i już ci ona synchronizuje twoje pliki, no to wystarczy tam założyć pliki do Evernote'a i one się będą synchronizować. No i też sobie trzeba samemu zapewnić jakiś dobry system przechowywania notatek, żeby nie zrobić samemu sobie bałaganu. Więc no dla niektórych to jest plus, dla niektórych minus. Plus jest taki, że wtedy ty dokładnie wiesz, jak to wszystko działa. Minus taki, że trzeba to przemyśleć albo mieć kogoś, kto ci podpowie, jak to dobrze zrobić. Więc tak podsumowując, moim zdaniem dużo więcej jest plusów Obsidiana niż tych minusów. I ja też zacząłem go używać dokładnie 7 października 2021 roku. Specjalnie sobie zrobiłem notatkę na ten temat. Zapisałem sobie to, żeby właśnie ten odcinek, który nagrywam, nagrać po ładnych kilku miesiącach od startu. Żeby tak z ręką na sercu móc powiedzieć, czy warto, czy nie i czy to rozwiązanie się sprawdza. Używam tego systemu praktycznie codziennie. No nawet nie, no codziennie. Nie ma opcji, żebym nie użył. Może nie codziennie robię notatkę, chociaż praktycznie robię, ale na pewno codziennie odczytuję różne, różne rzeczy. Więc to jest u mnie system praktycznie do wszystkiego. Na laptopach, na telefonie. Przez kilka miesięcy trzymałem na początek też Evernote'a, ale prawdę mówiąc, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mnie Obsidian zawiódł i żebym musiał skorzystać z Evernote'a, więc już odinstalowałem parę dni temu, stwierdzałem, że jednak nie będę z tego korzystał. Podsumowując, zdecydowanie polecam korzystanie z Obsidiana. obsidian.md, ale jak wpiszesz Obsidian w Google, pewnie też Ci zaraz wyskoczy. Naprawdę dobre narzędzie do tworzenia notatek, do takiej wizualizacji prostej. Zastanawiam się nawet, czy nie zrobić jakiegoś kursu z wykorzystaniem tego oprogramowania do tworzenia takiego cyfrowego mózgu. Więc jeśli temat jest dla Ciebie ciekawy, to daj znać. Najlepiej na Instagramie, na moim prywatnym profilu albo Złotych Myśli. Jakoś tak Instagram jest najmniej obecnie spamerski, chyba najczęściej z niego korzystam, a że nigdzie nie mam powiadomień, <laughs> to narzędzie, z którego najczęściej korzystam, ma największą szansę na uzyskanie odpowiedzi. Także mówię, jeżeli temat Cię interesuje i chciałbyś poznać szerzej te możliwości w taki sposób, gdzie łatwo będziesz mógł potem z nich korzystać i rzeczywiście będzie to takie rozszerzenie Twojego naturalnego mózgu, Twojego umysłu, to daj znać, pomyślimy nad jakimś kursem, czy jakimś webinarem, czy live'em, czy czymkolwiek na ten temat, gdzie będziemy ten temat rozszerzać. No bo ja sporo czasu poświęciłem na to, żeby to zrobić dobrze, żeby poznać możliwości tego narzędzia, także jak ktoś by mógł też z tego korzystać, to czemu miałbym tej wiedzy nie przekazać? Daj znać, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o 3% w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę 3lepszy.pl. 3 pisane cyferką. 3lepszy.pl. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.